Jaśkowiak najpierw próbował, jak widać nieudolnie, patrząc na to, ile tu jest osób, zablokować to spotkanie, potem jeszcze miał czelność wyzywać mnie od cynicznej kreatury. Nie, nie jestem cyniczną kreaturą. Tu Jaśkowiak jest komunistycznym aparatczykiem, byłym członkiem Byłym członkiem Komunistycznego Związku Młodzieży Wiejskiej, któremu się chyba zapomniało, że już nie ma P R L-u, że już nie ma komuny, że już nie blokuje się wieców opozycji, że nie nasyła się na nich policję, że nie robi się takich rzeczy, bo komuna minęła i nigdy nie wróci. I teraz będzie wolność, my tego przypilnujemy. Tęczowy Jaśkowiak, który chodzi na parady równości, a który zapomina, że są obchody kolejnej rocznicy Powstania Wielkopolskiego, nie będzie nam mówił, kiedy i z kim możemy się spotykać, bo to nie jego broszka, to nie jego sprawa. Będziemy się spotykać z kim chcemy, tam gdzie chcemy, bo jesteśmy wolnymi ludźmi i nie będziemy akceptować tych komunistycznych zwyczajów.